Hej, dzisiaj krótki, ale mam nadzieję mocny filmik dla wszystkich tych, którzy uważają, że w czasie pandemii nie warto dzwonić do klientów, że to będzie narzucanie się, że to będzie niegrzeczne, że to będzie bezsensowne. Mam takie dwie myśli do rozważenia. Oczywiście zrobisz z tym, co uważasz. Po pierwsze, jeżeli wszyscy by tak uważali i nikt by nie dzwonił do klientów, to jaka jest z perspektywy klienta informacja zwrotna? Jesteś nam potrzebny tylko wtedy, kiedy chcemy od ciebie wyciągnąć pieniądze? Bez sensu. Może warto coś z tym zrobić, może warto dobrze przemyśleć taki scenariusz telefonu pandemicznego, po to, żeby właśnie wyróżnić się od wszystkich tych, którym brakuje odwagi, brakuje pomysłu na to, żeby zadzwonić do klienta i empatycznie wyrazić solidarność z nim i po prostu porozmawiać o tym, jak możemy mu pomóc. To jest pierwsza myśl. Perspektywa klienta, nikt do mnie nie dzwoni, chcą moich pieniędzy, tylko wtedy dzwoni. I druga myśl. Czy jesteś w stanie właśnie pozytywnie się wyróżnić tym, że dasz coś, co z ludzkiego punktu widzenia, nie sprzedażowego, ale ludzkiego punktu widzenia będzie miało w tych dniach wartość. Czasami to jest zrozumienie, czasami to jest empatia, czasami to jest inicjatywa, czasami to jest pomysł, czasami to jest zrobienie czegoś dla kogoś, z kimś albo za kogoś, bo może jest taka potrzeba. Jeżeli ty byś był tą osobą, która coś takiego zaproponuje, nawet jeżeli nie będzie oddźwięku, nawet jeżeli nie będziesz do końca w stanie, albo nie będzie to wykonalne, albo nie będzie takiej potrzeby, ale jeżeli ty będziesz osobą, która to zaproponuje, to być może zapadniesz lepiej w głowę twojego klienta, kiedy to szaleństwo się już uspokoi. Wszystkiego dobrego, to były moje 2 minuty. Przemyśl to.